Dzisiaj w internetowej telewizji miejskiej powiemy o corocznym podsumowaniu bezpieczeństwa w naszym mieście.
Jestem wdzięczny służbom pracującym na rzecz mieszkańców.
A także zapowiemy nowy cykl spotkań dla grudziądzkich seniorów.
Projekt ten ma na celu uaktywnienie osób starszych.
Podczas corocznego spotkania w grudziądzkim ratuszu omówiony został poziom bezpieczeństwa i działania służb mundurowych w naszym mieście w roku 2016. Przedstawione statystyki wskazują jasno, w zeszłym roku na ulicach Grudziądza było nieco bezpieczniej niż w latach poprzednich.
Ilość zdarzeń w naszym mieście, tych badanych przez policję i tych przez Straż Miejską czy przez Straż Pożarną, się zdecydowanie zmniejszyła. Jestem wdzięczny służbom pracującym na rzecz mieszkańców, jeżeli chodzi o sprawy bezpieczeństwa.
W przypadku strażników miejskich po raz kolejny mieliśmy do czynienia z pracowitym rokiem. Najlepszym wskaźnikiem jest liczba zgłoszeń, która trafiła na ręce municypalnych.
Ponad 23 tysiące interwencji, prawie że po pół rozłożone, połowa była z interwencji własnych strażników, druga połowa ponad 11 tysięcy zgłoszonych przez mieszkańców, czyli no, tych najbardziej oczekiwanych. Ludzie widzą, coś im przeszkadza, oczekują, że szybko przyjedziemy i im pomożemy to rozwiązać.
Nie inaczej było w przypadku policjantów. Tutaj również możemy powiedzieć o wzmożonej pracy na rzecz mieszkańców naszego miasta.
Od kilku lat obserwujemy spadek ilości notowanych przez nas zdarzeń, szczególnie w tych kategoriach najbardziej uciążliwych dla społeczeństwa, to tych zdarzeń było tylko 80%.
Niepokojącą statystyką w przypadku grudziądzkich policjantów jest wzrost przy rubryce osób zaginionych.
W tym roku odnotowaliśmy sporo więcej osób zaginionych, ale też praktycznie wszystkie osoby te zaginione udało się odnaleźć. Więc to też tutaj myślę, że dobrze świadczy o pracy naszej.
Na brak pracy nie narzekali również strażacy. W ich przypadku mieliśmy do czynienia z najaktywniejszym okresem zdarzeń w ostatnich kilku latach.
Był to rok pracowity. W historii Grudziądzkiej Straży Pożarnej największa ilość zdarzeń.
Jednym z największych zagrożeń, z którymi szczególnie w okresie zimowym borykają się strażacy, jest tzw. czad. Cichy zabójca, chociażby pod koniec zeszłego roku, zebrał swoje kolejne żniwo.
Cały czas będę apelował o to, ażeby dokonać przeglądów przewodów wentylacyjnych, spalinowych, dymowych.
No i oczywiście, jeżeli jest taka możliwość, to zakup czujki tlenku węgla przynajmniej.
Nowy rok dla grudziądzkiej komendy będzie stał pod znakiem zmian personalnych. 4 osoby wraz z końcem stycznia udadzą się na emeryturę. Wśród nich będzie rzecznik prasowy Piotr Kołtacki, który na naszej antenie zrelacjonował już nie jeden pożar. W komendzie są pierwsze pomysły na zastępstwa.
Nie chciałbym zdradzać, mam też trochę inny plan niż do tej pory to było, że był jeden rzecznik, będzie rzecznik i osoba, która go wspiera, jak rzecznik będzie na urlopie, i będą to osoby przeszkolone fachowo.
2017 rok będzie kolejnym, w którym służby mundurowe będą zabiegały o nasze bezpieczeństwo. Ratusz planuje nowe inwestycje, by pracującym na rzecz mieszkańców funkcjonariuszom ułatwić to zadanie.
Byśmy chcieli tak troszkę sprzętu do policji nabyć w miarę naszych możliwości, dołożyć trochę środków finansowych do wspólnych służb. Chcemy zrobić i kończymy, jest w trakcie, takie specjalne pomieszczenie na posiedzenia sztabu kryzysowego.
Pomieszczenie to znajdować się będzie w Komendzie Straży Miejskiej. Kolejne spotkanie, na którym podsumowany będzie pierwszy kwartał 2017 roku, już na początku kwietnia. Grudziądzka Rada Seniorów zaprasza mieszkańców na spotkania organizowane w ramach projektu pod nazwą Biblioteka Przyjazna Seniorom. To nowa propozycja dla osób starszych z naszego miasta.
Projekt ten ma na celu uaktywnienie osób starszych, zachęcenie do udziału w spotkaniach w bibliotece.
W tym roku zaplanowano 10 spotkań o bardzo zróżnicowanej tematyce. Seniorzy będą mogli na przykład podziwiać lokalnych artystów, pograć w gry planszowe czy też wziąć udział w zajęciach manualnych. To oczywiście nie wszystkie przygotowane propozycje.
To będą warsztaty, w których będziemy wykonywać ozdoby świąteczne. Już mam na uwadze święta wielkanocne. <laughs> Będzie również też specjalnie noc bibliotek, gdzie wszyscy seniorzy w godzinach nocnych mogą też odwiedzić bibliotekę.
Spotkania będą odbywały się w różnych filiach Biblioteki Miejskiej. Chodzi przede wszystkim o to, by każdy senior miał możliwość wzięcia udziału w planowanym projekcie.
Senior mieszkający w Miszku na przykład, w swoim środowisku zamieszkania będzie mógł brać udział w danym spotkaniu, które się odbywa w tej bibliotece dla niego.
Projekt Biblioteka Przyjazna Seniorom obecnie jest pilotażową inicjatywą Rady Seniorów. Jeśli pomysł wypali, w przyszłym roku będziemy mogli liczyć na większą liczbę spotkań.
Jeżeli okaże się potrzebne to seniorom, to w przyszłym roku, 2018, będą się odbywały częściej te spotkania. Także bardzo zachęcamy.
Pierwsze spotkanie zaplanowano już na 19 stycznia o godzinie 16 w filii bibliotecznej nr 7 przy ulicy Chopina 33. Uczestnicy zobaczą występ dzieci z Centrum Pomocy Dziecku i Poradnictwa Rodzinnego. Wstęp jest bezpłatny.